Jak to powiedzieć? Jak to powiedzieć? Dumnie i biednie szedłem przed siebie. Dumnie i biednie, w piekle i w niebie. Szedłem przed siebie, szedłem przed siebie.
Trzeci warsztat poezji czynnej, a więc trzykrotnie już spotkaliśmy się w Smolniku nad Sanem w województwie podkarpackim. Inicjatywa została zgłoszona przez marszałka województwa kujawsko-pomorskiego, gdzie Stachura jako młody człowiek mieszkał, gdzie chodził do szkoły, ale ponieważ szukaliśmy takiego miejsca, które by odpowiadało nastrojem twórczości Edwarda Stachury, Bieszczady wydały nam się idealnym miejscem. Jak pisał Stachura, każda wyprawa, czy to w Bieszczady, czy do Patagonii, zawsze jest wędrówką w głąb siebie. I tam rzeczywiście znaleźliśmy miejsce do rozmowy o poezji, do rozmowy o poezji czynnej, bo taki tytuł nosi ten warsztat, czyli do takiej poezji, jak pisał Stachura, która ma aspiracje zmieniać świat, zmieniać ludzi.
Zaprawdę godnym i sprawiedliwym, słusznym i zbawiennym jest iść i padać, spadłych wstawać. Iść i padać, spadłych wstawać, przeszła wojna, wstaje trawa. I tego trzymać się trzeba.
Mam ten przywilej, że co roku zapraszam grupę kilkunastu młodych ludzi, ja osobiście, których znam z innych festiwali, z konkursów, z obserwacji życia artystycznego. Najczęściej przyjmują to zaproszenie. Są to ludzie w różnym wieku, od bardzo, bardzo młodych, aż po takich, którzy już mają doświadczenie artystyczne, nawet dorobek płytowy. Na początku przesyłam im moje propozycje piosenek Edwarda Stachury do przygotowania. To taka wersja bardzo surowa, dosłownie na telefon komórkowy nagrana, aby mogli się zapoznać z tekstem i z melodią. I dopiero w Smolniku rozmawiamy o interpretacji i z Adamem Skrzypkiem, szefem muzycznym, opracowujemy aranżację moich kompozycji do tekstów Edwarda Stachury. I rozpoczyna się kilkudniowa, czterodniowa praca.
Chodź człowieku, coś ci powiem, chodźcie wszystkie strony.
Kolorowi, biali, czarni, chodźcie zwłaszcza wy, ludkowie, przez na oścież bramy.
Kolorowi, biali, czarni, chodźcie zwłaszcza wy, ludkowie, chodźcie zwłaszcza wy.
To były moje pierwsze warsztaty tego typu i najważniejszej rzeczy, której się dowiedziałam, to jak pracuje się nad piosenką od podstaw, gdy piosenka jeszcze jest jak gdyby zaklęta w wierszu, kiedy ją się wydobywa z wiersza. No i bardzo ważną rzeczą było dla mnie to, że spotkałam się na tych warsztatach z ludźmi, z którymi się w zasadzie zaprzyjaźniłam i nie było tutaj ważna rywalizacja między nami, tylko każdy sobie pomagał. Każdy dostał piosenkę, każdy nad nią pracował i wszyscy nuciliśmy piosenki innych wykonawców i to było bardzo fajne.
Ciężko jest śpiewać Stachurę, bo jego teksty są bardzo głębokie, opowiadają o... Człowiek miał bardzo ciężkie życie i niektóre teksty są delikatniejsze, z niektórymi trzeba się zmierzyć. Ja akurat śpiewam piosenkę Wielki Testament. To jest jakby testament Stachury. No wiadomo, że on nie miał materialnych, żadnych własności materialnych. No jedynie jego testamentem mogły być rzeczy, które poznawał, osoby, które poznawał. No to jest w ogóle piosenka napisana z prozy, nie z wiersza, ani się nie rymuje. Jest dość ciężka, ale jakoś to ugryźliśmy. A druga moja piosenka jest Dolina w długich cieniach. Jest przepiękną balladą, którą ja się zakochałam, jak pierwszy raz ją usłyszałam.
Wysoko w niebo, na pewno zastygną w gwiazdy.
Pokazujemy tym młodym ludziom również mistrzowskie interpretacje. W tym roku interpretacją piosenki zajmuje się Olga Bończyk, która prezentuje 4 utwory, w tym jeden autorski, bardzo piękny, 2 Edwarda Stachury i Darek Malejonek, legendarny artysta, który wprawdzie tylko w jednym wierszu Stachury się prezentuje w finale, w Credo, ale przecież pokazuje, że ta droga poezji czynnej, którą Stachura niegdyś wyznaczył, wciąż jest aktualna i można z niej korzystać nie wprost, czerpiąc słowa z dorobku Edwarda Stachury, ale czerpiąc ideę, i ta idea jest bardzo pokrewna w wypadku Malejonka. Mówi o miłości, mówi o drugim człowieku, mówi o wierze, nadziei.
Przed czym uciekasz? Czego tak szukasz? Wiem, że czego byś nie zrobił, serca nie oszukasz. Przed czym uciekasz? Czego tak szukasz? Wiem, że czego byś nie zrobił, serca nie oszukasz.
Jak patrzę na tych młodych ludzi, którzy dzisiaj w koncercie będą występować i musieli zmierzyć się z tą wielką poezją, trudną poezją, jednak człowieka, który bardzo miał takie bardzo głębokie przemyślenia o życiu, o istnieniu, o sensie życia. Taki młody człowiek, który jeszcze niewiele przeżył, mam takie wrażenie, że dość trudno jest mu dotknąć tego tak naprawdę i tak bardzo głęboko. Ale naprawdę ta młodzież sobie znakomicie daje z tym radę. Ja już jestem trochę starsza, więc pewne rzeczy łatwiej jest mi sobie wyobrazić, przepuścić przez swój rozum, przez duszę, przez serce i pewnie troszkę jest mi łatwiej, ale Stachura zawsze, bo pamiętam, że ja w młodości bardzo się zachwycałam tą poezją. Dzisiaj ją odbieram zupełnie inaczej. Wtedy, kiedy byłam młodą dziewczyną, odbierałam ją zupełnie inaczej, ale ten czas, który mija, ma swoje znaczenie, bo pokazuje pewną perspektywę, z którą patrzymy na te teksty. I to jest chyba bardzo ważne i ciekawe, że zawsze można znaleźć coś w tych tekstach zupełnie nowego.
W ziemi drżeniu słychać cię, a teraz wbiega wiatr, zapraszy wszystko w tlen. Ten walczyk sam się gra i śpiewa też się sam, stoi za nim smutny pan i siedzi przed nim wieniec dam.
Samorząd województwa kujawsko-pomorskiego tutaj właśnie w Podkarpaciu, w Bieszczadach znalazł sobie miejsce i wszyscy, którzy tam zainteresowani są twórczością Stachury, się spotykają. I uznaliśmy, że jeżeli oni wybrali to miejsce, to my musimy to miejsce też i ten festiwal wzmocnić, stąd nasza współpraca z województwem kujawsko-pomorskim w tym względzie i oczywiście wsparcie młodych ludzi, którzy kochają Stachurę, którzy czerpią z niego swoje wartości. Także myślę, że to ciekawa, ciekawa, ciekawa promocja też i twórczości naszego województwa podkarpackiego.
Wierzę, że trzeba nie dać się bestii, nie dać się śmierci, nie dać się bestii. O, nie dać się śmierci, nie dać się śmierci, nie dać się bestii. O, nie dać się śmierci. O,
Ludzie zaraz istny porada, co za wierzysz, ty, który wierzysz. Ludzie zaraz istny porada, oto wstaje, ty zaś daj wiarę.